Za nami seria próbna przed pierwszym konkursem Mistrzostw Norwegii. Mistrzostwa Norwegii, w których weźmie udział 13 zawodników norweskich, w tym kilka legend. Anders Jacobsen czy Anders Bardal na pewno mogą tutaj wzbogacić tą obsadę tych mistrzostw. No niestety tylko 13 zawodników, ale wierzymy, że emocji nie będzie brakować. Serię próbną wygrał Sondre Bossan Eriksen przed Sonderringenem i Granerudem. Zawody zaczynamy od skoczni Lillehammer, skoczni normalnej o rozmiarze 100 metrów z rekordem 102,5 metra. W serii próbnej nie błyszczeli na razie za bardzo Tande, Jacobsen, Johansson, Hilde czy Rumoren. No tą Hilde szczególnie ma o co walczyć. Sonderringen już tak mniej, ale nie ma co ukrywać. Każdy na pewno wypadałoby, żeby zaprezentował się z jak najlepszej strony. Pamiętamy, co było w Pucharze Świata. Najbardziej musi walczyć Tom Hilde, no on szczególnie był słaby w Pucharze Świata. On zakończył zawody w strefie spadkowej. W związku z czym no, jemu szczególnie tutaj wypadałoby zaprezentować się jak najlepiej. No ale żeby się tak zaprezentować, to trzeba mieć przede wszystkim wyniki. I dzisiaj jest pierwsza ku temu okazja. To, co jeszcze warte podkreślenia. Mamy dość ciekawą sytuację, bo mamy aż 4 Andersów w tych naszych mistrzostwach. Anders Panamer, Anders Bardal, Anders Hore oraz Anders Jacobsen. W serii próbnej wyniki 4, 5, 7, 9. Niewykluczone, że tutaj Mistrzostwo Norwegii będzie walką Andersów o mistrzostwo. Wszystko jest możliwe, zwłaszcza w skokach narciarskich. Zaczynamy, proszę Państwa, pierwsze zawody. Pierwsze z 25, jakie przewiduje tegoroczny program Mistrzostw Krajowych. Zaczyna Bjørn Einar Rumoren, no, który w serii próbnej był fatalny. Nie dość, że najkrótszy skok, to jeszcze w niskich notach. Teraz zupełnie inny poziom, 94,5 metra, noty po 18,5. No to chyba to był wypadek przy pracy jednak. Po tym, co teraz pokazał. Robert Johansson przed nami. Robert Johansson zanosi się, że też będzie dobry skok. No nieco lepszy też niż w serii próbnej. 94,5 metra, noty też wyższe, po 19,5 punktów. Wtedy miał trochę krótsze skoki, trochę niższe noty, bo, no dużo niższe, bo 17 chyba tylko. A teraz dużo wyższe noty i 3 punkty prowadzi nad Rumorenem w tym momencie. Więc zaczynamy te zawody bardzo dobrze, bo zaczynamy od wysokich poziomów skoków. Anders Hore, najdłuższy skok, 96 metrów. On, pamiętamy, był niezły wynik, niezły w serii próbnej. Teraz 96 metrów, noty po 18 punktów. Jest ex aequo z Johanssonem na pierwszej pozycji. No trochę noty za niskie, ale ten skok mógł również skończyć się upadkiem, więc tutaj może mówić o szczęściu mimo wszystko. Przed nami Marius Lindvik. Lindvik jeszcze solidniej.
97 metrów, noty 19, 19,5 punktu. I teraz pobiliśmy wynik z serii próbnej, kiedy nota była poniżej 130 punktów najwyższą. O 3 punkty przebił Marius Lindvik, bo ta nota zwycięzcy z serii próbnej była 128,5 punktu. Tutaj wygrywa Lindvik na razie w tym zestawieniu 4 punkty przed Johanssonem i Andersem Hore. Teraz Daniel Andre Tande. Tande też ponad 90, więc cały czas poziom bardzo wysoki. Tande 93,5 metra. Noty 19. Ostatnie miejsce piąte, ale tylko pół punktu za Rumorenem. Ciaśniutko w tym zestawieniu. Numer 6. Anders Fannemel. Na razie nikt nie zwalnia ręki, jak widzimy. Fannemel także będzie miał długi skok. Też będzie w czołówce. 94 metry. Noty po 19,5 punktu, jest czwarte miejsce. No ale ma tylko 5 punktów do lidera, jest tylko punkt za Johanssonem i Andersem Hore. Teraz przed nami Halvor Egner Granerud, który był trzeci w serii próbnej. Granerud niestety w konkursie już dużo słabiej. 86 metrów, noty 19, no najsłabszy zdecydowanie, czyli pierwsza wpadka, no ale pocieszenie jest takie, że chociaż styl był wysoki. Natomiast metrami wyraźnie przegrywa z kolegami. Tom Hilde przed nami. Tom Hilde, który walczy o honor w tych mistrzostwach. No i widzimy 95,5 metra, noty 19, 19,5 punktu. Jest drugi, 2,5 punktu za Mariusem Lindvikiem, ale próba Toma Hildego może budzić respekt. Przed nami Anders Jacobsen. Chyba Lindvik też walczy o honor w tych mistrzostwach, ale to musiałbym potem skorygować z wynikami Pucharu Świata. Teraz Anders Jacobsen 97 metrów. Noty 19, 19,5 punktu i ex aequo z Lindvikiem na prowadzeniu jest Jacobsen. A więc no, walka trwa przed nami. Zwycięzca serii próbnej Sondre Bosan Eriksen. On pokazał, że stać go na wiele. No i teraz 93 metry, noty 19, 19,5 punktu, ósma lokata w tym momencie. Minimalnie za Rumorenem, ex aequo z Danielem Matretande na tym ósmym miejscu. Stawkę zamyka cały czas Granerud. A przed nami Anders Bardal, proszę Państwa. Anders Bardal, który no prezentuje się nieźle. 93 metry, noty średnio po 19,5 punktu, siódma lokata. Ex aequo, jak się okazuje, z Rumorenem w tym momencie. Numer 12, Sondre Ringen. Sondre Ringen, któremu ten skok nie wyjdzie niestety. 87,5 metra, noty 19, 18 punktów, jest lepszy tylko od Graneruda, o 2 punkty.
No i został Johan Andre Forfang. Szósty wynik serii próbnej, a jak będzie w konkursie? Może być trudniej, bo pułap jest wyższy. Ale Forfang, no rzeczywiście, będzie gorszy. Tylko miejsce 11. 88,5 metra. Noty po 19,5 punktu. A więc widzimy, że mamy trójkę słabych zawodników i dziesiątkę fenomenalnych zawodników, bo tam już ciasno. 7,5 punktu różnicy między miejscem pierwszym a dziewiątym. Prowadzi Lindvik i Jakobsen, na trzecim miejscu Tom Hilde, potem ex aequo Robert Johansson i Anders Hore, szósty Anders Fannemel, potem ex aequo Rumoren i Bardal, potem Tande i Eriksen, no i potem na końcu Forfang, Ringen i Granerud, którzy jako jedyni wylądowali poniżej punktu konstrukcyjnego. Ostatni Granerud, który traci 22,5 punktu. Dokładnie tyle ma straty. A czy uda się cokolwiek odrobić? Przekonamy się za chwilę w serii finałowej, która zapowiada się bardzo interesująco. Andersowie na miejscach pierwszym, czwartym, szóstym i siódmym, czyli wszyscy w czołówce. Wszyscy w walce o zwycięstwo. No ale seria finałowa dopiero przed nami. Zaczynamy. Halvor Egner Granerud, który ma coś do udowodnienia w serii finałowej. I nie udowodni tego. Fatalny występ Graneruda dzisiaj w pierwszym konkursie. 54 metry, niskie noty i pierwszy zawody zakończy na ostatnim miejscu. Próbę niestety. Chyba by się, które mogły się pojawić przy jego próbie. Sondre Ringen niewiele lepszy. To trzeba też podkreślić. Sondre Ringen 82,5 metra. No znokautował Graneruda, ale próba też była skazana na porażkę po wyjściu z progu. Teraz Johan Andre Forfang, który będzie liderem w tym momencie, czyli zawodnicy poszczególni utrzymali swoje pozycje, ale czy awansują? Forfang 86 metrów, noty 19, 18,5 punktu. Zaczyna się to bardzo źle. No ale chyba do tego, że wiatr się wzmógł. Podszedł pod na sekundę. Chyba to był wiatr w plecy jednak, skoro tak zawodników przyhamował. Teraz Tande przy nieco słabszym wietrze od razu ląduje dalej. 96,5 metra, noty aż 3 dwudziestki przy jego skoku. Dodatkowo noty po 19,5. Kapitalny lot Tandego. Kapitalny lot Tandego 32,5 punktu wyprzedził Graneruda. Forfanga. Który znokautował ponad 100 punktów. Teraz przed nami Eriksen. Sondre Boasson Eriksen, zwycięzca serii próbnej. Teraz kapitalnie również 97,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu i prowadzi. I prowadzi. I prowadzi w tym konkursie w tym momencie ex aequo z Tandem, jak się okazało. Mimo że będą od niego metr dalej, to jednak noty nieco niższe, jak się okazało. Te trzy dwudziestki zrobiły swoje. Teraz Bjørn Einar Rumoren w pierwszej serii 94,5 metra. Teraz Rumoren również będzie pięknie się prezentował. 98 metrów. Najdłuższy skok, noty 19, 19,5 punktu i jest liderem o 1,5 punktu przed Tandem i Eriksenem. A więc mamy walkę na całego, proszę Państwa. Przed nami Anders Bardal. 93 metry i siódme miejsce po pierwszej serii. Tak to wyglądało. A jak będzie teraz?
A teraz nieco bliżej do Bardal. 91 metrów, noty po 18 punktów, jest czwarty, czyli w najgorszym wypadku będzie na miejscu 10. prawdopodobnie. Przed nami Anders Fannemel. Szósty zawodnik pierwszej serii. Szósty po pierwszej serii. 94 metry, teraz 90,5 metra, noty po 19,5. Dzięki tym notom pokonał Andersa Bardala, ale oby Andersy poza trójką na miejscach czwartym i piątym. Na czele Rumoren, a przed nami Robert Johansson na półmetku czwarty. 94,5 metra. Teraz w serii finałowej Johansson atakuje, ale czy skutecznie? 97 metrów, tak, noty po 19,5 punktu. Johansson na czele, 2 punkty przed Rumorenem, a więc postawa Johanssona obiecująca przed odpowiedzią rywali. Anders Hore. Anders Hore na półmetku czwarty po próbie na 96 metrów. Teraz Hore będzie miał krótszy skok, więc Andersowie przepadają w serii finałowej. Teraz 85,5 metra Andersa Hore, noty 19, 18,5 punktu są obok siebie, ale na miejscach piątym, szóstym, siódmym. Wszyscy będą w czołowej dziesiątce, ale nie na podium. Tom Hilde na półmetku trzeci po próbie na 95,5 metra. Teraz w serii finałowej no słabiej Tom Hilde, 91,5 metra. Noty 18, 18, jest piąty przed Andersami bezpośrednio. Na podium będzie Robert Johansson w tej sytuacji. Rumoren co najmniej czwarty. Przed nami Marius Lindvik, lider z pierwszej serii. Po skoku na 97 metrów. Teraz podium przegrywa w serii finałowej. 90,5 metra. Noty wysokie, ale miejsce tylko piąte. Na podium także będzie Rumoren w tej sytuacji. No i teraz, czy wygra Anders Jacobsen? Do zwycięstwa potrzebuje 96 metrów mniej więcej. 97 miał w pierwszej serii. I zobaczmy, chyba tak. Jacobsen, tak jest. 97 metrów w obu seriach, noty 19 za drugi skok. No i widzimy zwycięstwo dość przekonujące. 2,5 punktu Anders Jacobsen przed Robertem Johanssonem, na trzecim miejscu Rumoren. Tuż za podium Daniel Andertande oraz Zondar Vosan Eriksen, potem Lindvik, Tom Hilde, Anders Fannemel, Anders Bardal, Anders Hore na 10. pozycji, potem Forfang, Ringen i Granerud, który kompletnie przepadł w serii finałowej. No ale wydaje się, że Granerud nawet gdyby zaatakował, to zakończyłby zawody najwyżej na miejscu 11, a ono niewiele też zmienia w klasyfikacji. Tak więc, proszę Państwa, za nami pierwsze zawody, w których na razie siłę pokazał Jacobsen, pokazał też Johansson, na co go stać, no i Rumoren, że mimo słabej serii próbnej można być mocnym zawodnikiem w konkursie. To pokazał właśnie Rumoren, ta legenda skoków norweskich. Dwie legendy skoków norweskich na podium w tym konkursie, miejsca pierwsze i trzecie. Różnica wyniosła ostatecznie kolosalną wielkość, dlatego że 12. Ringen z podium przegrał 47,5 punktu, ale czołówka utrzymała się w czołowej dziewiątce. 10. Anders Hore do podium stracił już 23 punkty, no ale jeszcze właśnie Bardal stracił tych punktów 16, więc troszkę mniej dotkliwa porażka. No ale szczególnie dotkliwa mniej porażka była dla miejsca czwartego, no bo oni podium przegrali 1,5 punktu, Tande i Eriksen. Jak wygląda, proszę Państwa, ogólnie ta sytuacja? Wygląda ona tak. Jakobsen prowadzi w tym zestawieniu, drugi jest Johansson, trzeci Rumolen. Widzimy, że za każde zawody będzie można uzyskać co najmniej 20 punktów. Nikt nie skończy z zerem po każdych zawodach, każdy będzie miał co najmniej 20 punktów za dany konkurs. A więc no, trzeba walczyć od początku do końca, bo rywale będą zdobywać punkty za każdym podejściem. Bez względu na to, na którym miejscu wylądują, i tak punkty jakieś zdobędą, więc trzeba się z tym będzie liczyć. Za chwilę zawody numer 2, oczywiście zawody rewanżowe na tej skoczni.